Dzisiaj zagramy w żywiołowego Oneblocka i trzeba na trochę bloków pokopać, no ale może fajny film z tego będzie. Na pewno nie zmieszczę się w jednym odcinku, więc no może być z tego kilka odcinków. Naprawdę może być z tego kilka odcinków, ale nie wiem, zobaczę. Co jest? O, chyba sklep się tworzy. To już kliknąłem, zagadałem się trochę, a miałem no grać. Dobra, oj, no trochę zacinam, bo dopiero Minecraft odpaliłem. O, o, wyspa ognia. No trochę kosztuje. Dwa tysiące. Okej. Chodźmy zobaczyć może inne wyspy. O. Tutaj, o, jakaś wodna, magiczna. Wiatru. O, kilof, to go jeszcze, na mnie niestety go nie stać jeszcze. Oj, co to jest? A, chyba minąłem ziemi, zaraz wrócę, to popatrzę, bo jeszcze muszę trochę nakopać, żeby mieć na kilof. Najpierw kilof, później wyspy. Oj, ci spadłem. Czas budować platformę. Dobra, to kopiemy na kilof, czterdzieści. Będzie oj, oj, o. Trochę lepiej działa. Ale mnie z nią zrzuca, bo ciągle stoję na nim, więc no z kilofa naprawdę będzie łatwiej. No i znowu lecimy w otchłań. Kolejne odrodzenie. No i kolejne kopanie. No. I tak aż kilofa nie zdobędziemy. O, już prawie mamy na kilof. Zaraz będziemy mogli pokopać kilofem i zająć się kolejną, w sumie pierwszą wyspą. Z chyba pięciu, jak dobrze widziałem. Dobra, już możemy iść po ten kilof. A ciekawe, czy punkty się zresetują. Fajnie było, jakby się jednak nie resetowały, bo no nie chcę nad tym się, no nie wiem, trzech godzin. Bo nie wiem też, jakie to jest drugie. Oj, co? Tak się nie kupuje? Tak się kupuje. Chyba klika się w tabliczkę. Albo nie? Co jest? Nie mogę go kupić. Widzę. No nie mogę kupić normalnie. A dobra, trzeba kliknąć drugim przyciskiem myszy. Dobra, paczuszka i mój kilofik. Dobra, mam kilofik i czas iść kopać. O, no i znowu, mam nadzieję, że go nie stracę.
No i znowu giniemy. Jest, dobra, nie straciłem. Dobra. Trzeba pokopać trochę. No, tylko te bloki ciągle spadają, muszę jakoś je złapać zaraz. Muszę tak bardziej jakoś, nie wiem, na kucaka czy coś takiego. Spróbuję normalnie złapać. O, mam pierwszy, dobra. Mam pierwszy jakiś taki dziwny blok. Taki jakaś chyba, nie wiem, jakaś ziemia z wodą? Mokra ziemia? O, to jest jakaś twarda ziemia. Albo popękana ziemia? Eee, nie, trudno mi powiedzieć, co to jest. To jest jakiś biały blok. Trochę przypomina wiatr ten, co tam miał być. O, nawet mam wieczne frytki, teraz zauważyłem jakieś. Pewnie jakieś jedzenie. O, właśnie o to chodziło. Dobra. Idź. Właśnie sobie za blisko tego bloku, w sumie stoję na tym bloku, no i muszę... O, i teraz już cały będzie obudowany, już nie będę spadał wreszcie. Dobra. O, i teraz można, i tak można kopać. Dobra. Dobra, dobra. Tutaj się kopie, kopiemy, kopiemy. No nie, źle postawiłem. O, ale da się zniszczyć na szczęście. No. Dobra. Daję to na boki jakieś, jakoś bym musiał zrobić takie, o właśnie. Już chwilę mnie nie było, bo poszedłem ko- pokopać i zbudowałem od razu to. Bo po prostu chciałem przyspieszyć, no żeby było na, żebym no nie zmędził kopaniem, tylko żebyśmy no po prostu pierwszą wyspę zobaczyli. Trochę może być długa walka, bo mogą tam być jakieś bossowe albo coś takiego, nie wiem co tam będzie dokładnie. No. O, gdzie to mam? A tam mam, widzę, widzę, dobra, Wyspa Ziemi. Chodźmy zobaczyć, co mi da ta Wyspa Ziemi. Chodzimy. Dobra, tutaj się rozpijemy na tym naszym bloczku. I dobra. Tutaj patrzę, jakie jedzenie mam, jakieś no inne. Mhm, o, ciasto. Co ciasteczko? A dobra, nieważne. Czas stworzyć pierwszą wyspę. Oj, ale ciemno. O, Wyspa Ziemi, tworzenie. Proszę cierpliwie poczekać. No to czekamy. No. I co tutaj się dzieje? No, dalej nic nie ma. Miała być wyspa. No chyba, że tak długo się tworzy. No chyba tak, bo nie mam innego wytłumaczenia. No. No długo się tworzy, trzeba poczekać chwilę. No kiedy to będzie? Kurde, długo strasznie. Długo, długo.
Hmm, mhm. No ile jeszcze można czekać? Sprawdzę na czacie, czy się nie zacięło. No nie, czat normalnie działa. No coś po prostu z tą wyspą chyba jest nie tak. Mam nadzieję, że uda się, bo bardzo no chciałem no to ograć, ale no nie wiem, bo tutaj widzę, że chyba ta wyspa się jednak nie załaduje. Ale jeszcze chwilę poczekam. Więc proszę, nie wychodźcie z tego filmu, tylko zostańcie. Poczekajcie ze mną. O, coś mi się kursor zaciął. O, może coś się zaraz stanie? O, wyspa Ziemi. Aha, to już wiem, dlaczego tak długo się ge- generowało. Bo to takie olbrzymie. Myślałam, że to trochę mniejsze będzie. To jest naprawdę wielka i okazała wyspa. Mam trochę bloków, więc no czas się tam podbudować. Dobra, budujemy, budujemy. Ten jest jakiś taki dziwny z kamiennymi narożnikami. Może jakiś mocniejszy. Dobra, no. Idziemy, idziemy, idziemy. Mhm. Dobra. Jeszcze kawałeczek nam został, mam nadzieję, że bloków mi wystarczy, nie będę musiał dokopywać. Ale no chyba nie będę musiał. Dobra. Tutaj stawiamy te klocuszki dalej. Oj, to mi się skończyło, ale mam na szczęście kolejne. To jest chyba ten dyrt z wodą, co mówiłem przedtem. Albo, no nie wiem, coś innego, ale no to, to trochę mi przypomina jakieś takie błoto z dużą zawartością wody, że już nie wsiąka. Dobra. Już widzę, że jesteśmy, a jeszcze kawałek został, to się podbuduje do ściany, będzie łatwiej wejść i zejść. Będą takie schodki, których nie będę musiał budować. No, już prawie jesteśmy. Dobra, o, już się dobudowałem. Teraz trzeba zejść na dół i zobaczyć, co tam na dole będzie. A, nie, boję się, że tutaj może coś jednak być, więc sobie wolę jednak teleportować się do sklepu i kupić sobie mieczyk. Bo jednak z mieczykiem to zawsze bezpieczniej. Bo nie wiem, co mnie może czekać. Mogą być jakieś na przykład spawnery z mobami, albo jakiś, no nie, jakiś boss, jakieś potwory, które będą pilnowały jakiegoś skarbu. Może jakaś zbroja? Bo tej żadnej zbroi w sklepie nie widzę, ani innej broni. Może jakaś broń właśnie, o. Dobra. Musimy przejść po tym moście, który przed chwilą zbudowaliśmy, no i zobaczyć, co tam jest. Tam taki żółty właśnie daszek widzę, podtrzymywany przez paliki. No i musimy zobaczyć, co tam jest. Zejdziemy na dół zaraz i zobaczymy.
Dobra. Schodzimy, to czas na zejście w dół. Tutaj patrzę sobie jeszcze, bo tutaj naprawdę ciekawie to wygląda. Ktoś się postarał. Dobra, tam widzę jakieś kółko. To nie wiem, co to zwiastuje, ale prawdopodobnie jakąś walkę albo coś takiego. No tak jak myślałem. Kraty się zamknęły, no to chyba będzie czas walczyć. Ale nie wiem, z czym mi się idzie walczyć. Co to jest? Jakiś ulepszony villager? Ciekawe, co on będzie robił. No tutaj nie ma żadnych jakichś jeszcze dobrych broni, więc to ta walka no może trochę długo zająć. No, no właśnie, już widzę. Te jego pomocniki i te jego robale strasznie dużo klepią i on sam dużo też klepie, a ja mu praktycznie nic nie zadaję, no bo no nic nie mam. A ciekawe, czy jak umrę, to się odrodzi i walka będzie od początku, czy, czy się zrespię tutaj i nie będę mógł uciec, bo teraz zauważyłem, że mi sklep zniknął, o. O nie, jednak tutaj się respimy dalej. Słabo. O kurde, pająk jakiś dziwny, z jakąś zmutowaną twarzą. Dwa pająki? Jezu. To tym mieczem, bo on jest słaby, będzie raczej chyba trudno pokonać. E, zresztą zobaczymy. No, już widzę, że będzie z nimi ciężko. Widzę, jak mocno biją. No zaraz... No znowu, pa- no znowu padłem. Aj. Chciałam pokazać wam walkę jakąś, no i macie walkę, no ale... No, nie chciałam coś łatwiejszego na start, a nie coś bardzo ciężkiego. Może kolejne bossy będą łatwiejsze, jeśli na każdej wyspie będzie boss. Boże, ale te robaki i te pająki wkurzają. Dobra. Kurde, do rogu mnie zapędzi i znowu nie żyje. Ajdź. No. No zadałem mu coś tam, no ale nie zadałem mu tyle, ile bym już powinien, jakby te jego potworki mu nie pomagały. Boże, i ten pająk. O! No, długo go zabijałem, ale jednak się da zabić. Nie jest to tak, ale no jak te robaki jest trudno trafić i no jeszcze on pomaga tym wszystkim swoim pomocnikom. Właśnie. Te robaki mnie gonią. No i znowu zginął na jego, jego mocy. Dobra, o nie, tutaj pająk znowu po mnie idzie. Dobra, ale ma coraz mniej życia. Jak padnie, to już będzie z górki. No bo nie będzie mi już przeszkadzał, no i nie będę musiał z nim się uczerać i będę mógł sobie zostać to miejsce, o ile tutaj są jakieś skrzynki, albo się może pojawią, jak go pokonam, albo jakiś skarb dostanę od razu do ekwipunku, no nie wiem, po prostu nie wiem. Ajdź, no znowu nie żyje. No słabo, słabo, że znowu nie żyje, no ale... Hmm, hmm, hmm. No tak się z nim będzie chyba walczyło cały czas, ale w końcu go pokonam. No, chyba go w końcu pokonam, bo to nie jestem w stu procentach pewien na sto procent. Oczywiście. No ale dobra. Klikamy znowu odrodzenie, znowu jesteśmy, no i znowu walczymy z tymi wszystkimi potworami. Z nich też dużo levela w miarę leci.
Au. No, strasznie dużo zadają. Te pająki w większości. Te robaki, no, zadają też trochę, ale te pająki jednak są bardziej wkurzające niż te robaki. Bo robaki są na hita, a te pająki no są na parę, ale zadają no dosyć duże obrażenia. No właśnie, nie mogę trafić te robaki. O, zabiję właśnie jednego pająka, ale te robaki. Te robaki to jest najgorszy problem chyba w tym bossie. Ja, boss, ja, ja założyłem, że ja się... O, fryteczki sobie jem, ale to chciałam powiedzieć, że jakby bardziej się skupiam na walce z tymi jego pomocnikami niż bossem. No ale trzeba tych pomocników chyba wytłuc, bo no inaczej nie dam rady go, no nic mu zbytnio zrobić, no bo to jest, no, no niewykonalne, jak było widać przed chwilą. Bo on jakby mnie ciągle tłuką, a ja mu praktycznie nic też nie zadaję, bo on ma, no, no bardzo dużo niestety życia. Dobra. Tutaj, no zaraz może mi się uda. Dobra, tutaj dalej z nim walczymy niestety. No, ci-, no nie jest to łatwy przeciwnik. Mógłby być łatwiejszy, no ale też nie jest jakiś trudny, bo mogą, bo mogą być chyba trudniejsi. Nie wiem, czy mogą być trudniejsi. Jeśli będą i będą tacy jak ona, albo jeszcze gorsi, to wtedy prawdopodobnie po prostu tą walkę spróbuję zrobić bez nagrywania, żeby no, po prostu nie zanudzać moim ciągłym umieraniem. Czyli po prostu to tak już nagrałem, no bo po prostu no nie wiedziałem tutaj, a kolej, kolejne, jeśli będą, jeśli się pojawi kolejna część tego, na przykład druga wyspa, albo w którejś tam będzie na przykład coś trudniejszego, na przykład dru-, trzecia, czwarta, piąta, no to wtedy po prostu poza nagrywaniem pokonam i na przykład pokażę ostatnią chwilę życia, jeśli będą wszędzie bossy, bo ja nie wiem, czy wszędzie są bossy, czy tylko tutaj na pierwszej. Dobra, no. Aj, no znowu nie żyję. Tak właśnie ja so, z wami sobie gadam, ale tak jak widać, no zadałem mu trochę H P, no ale no ma jeszcze ponad połowę H P, więc no, no nie zadałem mu zbyt dużo tego H P jednak. Mógłbym mu zadać więcej, to będę musiał się trochę jeszcze postarać, żeby mu zadać więcej. Bo jeśli go pokonamy, to może co, jakąś lepszą broń dostaniemy. Jakieś może wyposażenie, zbroję może. Bo zbroi nie widziałam w sklepie, więc albo zbroi ich tutaj nie ma, albo zbrojki gdzieś są ukryte lub je dostajemy. Jeszcze może później, jak go pokonam, to pochodzę po tej wyspie i poszukam jakichś, czy nie ma jakichś skrzynek na przykład gdzieś ukrytych. Albo jeszcze jakiejś jaskini, gdzie mogą być jeszcze jakieś potwory i skrzynki. Boże, no chyba znowu, no znowu umarłem, ajdź. No te robaki wkurzają z pająkami. No to jest ciężko zabić, dobra. No powinien się na bossie skupić, no ale jakby pewnie nie da się go skupić na bossie, bo zadają tyle, no, że mnie ciągle zabijają. Dobra. Tutaj przy bossie tylko został pająk. O, boss ma tak gdzieś, no koło połowy H P, tak mi się wydaje. Albo trochę jeszcze więcej niż połowa. No ale zaraz będzie miał mniej. Bo chyba mu się, mi uda mu, mi się go pokonać, a nie mu mi, mnie, o.
No. O, teraz go klepię, jest idealnie. Gorzej jak z tych swoich pomocników przywoła, no właśnie. Bo oni mnie zabiją i nie będę miał idealnego, a tu jest idealnie i prawie go już zabiłem w tym miejscu. Bo w tym miejscu jakby on no, zadaje mi dużo, ale jakby on się... O, dwa pająki, no to chyba znowu umieram. Dobra, znowu się odrodziłem. Zostało mu już naprawdę mało H P. Zaraz go rozwalę po prostu, no i będzie jego koniec jego żywotu. Mam nadzieję, że będzie ta walka warta jego pokonania, no ta walka będzie warta ogólnie, no bo jeśli nie będzie nic warta, no to nie, bo to ja czas straciłem na niego. Mam nadzieję, że coś fajnego przynajmniej dostanę za niego. Jak go pokonam. Już zostało mu naprawdę mało, no kolejny raz umarłem, ale już go zaraz powinienem pokonać, bo już mu zostało mało. Chociaż że mnie te pająki pokonają, no to wtedy będzie gorzej. Dobra, zostało mu już tak malutko, proszę, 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 no chyba nie, nie uda się. Albo jednak, tak, udało się, o, wybuch. I z nim wszystkie jego pomocniki, pająki i robaki, no umarły. Co to jest? Jakaś rękawica i jakiś daj kamienia. O. Co ma ta rękawica? Wymienię ją, bo ma to, co właśnie widzę, siedem obrażeń, a nie jak miecz sześć, więc jest no lepsza. No tutaj odłożę trochę syfu mojego, no bo po co? O, tego kurczaka sobie wezmę, zapomniałam w ogóle, że mam takie jedzenie dobre. No, tutaj Toro i daj kamienia. Po prostu rzuca dirtem pod siebie. Mało przydatna umiejętność, no ale może dla jakiejś zabawy, albo dla, dla czegoś takiego może to służy. Nie wiem, do czego to dokładnie służy, ale że ta pią, pią, piącha będzie na pewno fajna. Może, że no jeszcze jakieś bitwy, bo ją dostaliśmy, to oznacza, że możemy jeszcze z kimś walczyć, no bo jakby ona chyba służy do walki. Dobra, chodźmy połazić jeszcze po tej wyspie, poszukać. Może spróbuję wejść na górę, na górę tej wyspy właśnie. Dobra, podbudujmy się. O, tam wygląda, jakby coś miało być. Pójdę tam, ale tutaj jeszcze sprawdzę. Oj, spadłem. No, tutaj to jest wejście, w którym już byłem. Przejdę tam zobaczyć, może coś tam jest, bo tam na dole jeszcze widziałam drugie wyjście, jak tutaj wchodziłem za pierwszym razem, o właśnie. Pójdę zobaczyć, może coś tam ciekawego jeszcze jest. Właśnie, po coś musi być to drugie wyjście. Czy tam wejście. Dobra, wchodzimy na tą górę. No i mam nadzieję, że coś znajdziemy, ale nie spadniemy, bo jak spadniemy, no to znowu będziemy na tej wysepce naszej malutkiej i będzie znowu tutaj trzeba chyba przyjść. Ale nie wiem, czy to czy się opłaca i czy tutaj w ogóle coś jest od tej, spróbuję się przebudować. O nie, no właśnie o tym mówiłem. Oj, nie żyję. Dobra, mam sklepik. Tutaj sprawdzę jeszcze w sklepie. No właśnie. Ta wyspa ognia kosztuje, no naprawdę dużo kosztuje. Tutaj sobie popatrzę jeszcze, ile inne wyspy kosztują, żeby pamiętać. O, tutaj są jeszcze inne. Naprawdę ciekawe wyspy, dobra. Czas wrócić.
No i jeszcze pokopię sobie tutaj ten bloczek mój. Ale jak tak sobie kopię, wykopałem sobie kilka, dalej sobie pokopię, ale tak myślę, że chyba, chyba będę dalej sobie tutaj kopał, albo nie, pójdę tam jeszcze zobaczyć. Myślę, że coś tam może jeszcze być, ale no nie jestem tego w stu procentach pewien, ale mam jakąś taką myśl i coś mnie tam ciągnie. Że coś tam jeszcze jest, mi się wydaje. Że tam jeszcze wszystkiego nie zbadałem. Coś mi się wydaje, że tam jeszcze coś może być ukrytego. Dobra, tutaj sobie przejdziemy, zobaczymy. Tutaj dołem tak zobaczymy sobie. O, tutaj hops. Dobra, po kolcach łazimy. Nie wiem, czy to jest mądre. Co robię właśnie. Dobra, tu się budujemy kawałeczek. No jak się tak budujemy, no to... Dobra. Oj, dobra, spadłem. Ale nie dostałem jakiegoś dużo obrażenia, się wydawało, że dostanę o wiele więcej. A to jest wejście. O, tego, tędy jeszcze nie wchodzimy. Aha, to prowadzi do tej samej areny, co byłem przedtem. Bo to jest to wyjście, którym wychodziłem. Jest to skrzyneczka właśnie, co włożyłem rzeczy. A sobie je wezmę w sumie. Po co mam zostać? A to jest to, co weszło, wszedłem pierwszy raz. Dobra. Wtedy jeszcze raz pójdę mimo, bo przedtem spadłem, ale chciałbym jeszcze zobaczyć, czy coś tam na sto procent nie, bo po coś te wyjścia muszą być. No dobra. Tutaj wejdziemy i tutaj się podbudujemy pod tą ścianę, spróbujemy, bo ta ścieżka dokądś musi prowadzić. Nie uwie-, nie wierzę, że ona jest po prostu tutaj po nic. Dobra, podbudujemy się tutaj, spróbuję, o właśnie, tak tutaj wejdziemy. Tutaj jest takie łatwo dostępne miejsce. Dobra, tu jesteśmy. Oj, coś, coś, coś nie mogę. Co jest? Aha, pewnie na co, no właśnie, mam już bloki. Dobra, tutaj się podbudujmy. Tutaj muszę się przebudować, no niestety. No bo źle, no niestety wszedłem, no ale... No nie zauważyłem, że tu jest taki dach. Dobra, tu już jest otwarta przestrzeń, więc tutaj już się mogę wybudować na spokojnie. O kurde, wodę, bloki. Aha, ten blok w ogóle stawia wodę. O, wiedziałem, że coś jest. To są jakieś domki, jakaś cywilizacja kamienna. Trzeba je sprawdzić, może coś tam w niej będzie. Dobra. O, o, dirtowe spodnie. Czyli może, że w każdym domku jest jakaś część zbroi, tak mi się coś wydaje. Tak, dirtowa czapka. W sumie hełm. Dirtowa klata.
Ale fryteczki sobie zjemy wietrzne. I ten domek właśnie został jeszcze ostatni. I tutaj powinny być... Tak, dirtowe buty. Dobra, skoczę sobie, żeby szybciej wrócić do bazy. W sumie nie wiem, po co jak mógłbym użyć sklepu. No ale już skoczyłem, dobra. Dobra, to sobie jeszcze pokopię. I chyba chcę wam powiedzieć, że będzie na pewno, coś mi się wydaje, kolejny odcinek z kolejnej wyspy. To będzie chyba z wyspy ognia. No i chyba będzie, będzie, bo tutaj wszystkiego bym nie zmieścił, bo ten już jest długi. Nie chcę przedłużać, więc bajo.